Birma, 53 miliony mieszkańców, pod względem powierzchni drugie po Indonezji największe państwo Azji Południowo-Wschodniej. Gospodarka opiera się na rolnictwie, głównie uprawie ryżu. Ważne jest wydobycie kamieni szlachetnych, w tym jadeitu. Kraj ma bogate złoża metali ziem rzadkich. W 2011 roku, po 50 latach rządów wojskowej dyktatury, generałowie zdjęli mundury i utworzyli cywilny z nazwy rząd. Pod koniec 2015 odbyły się pierwsze wolne wybory, wygrane przez dotychczasową opozycję z Aung San Suu Kyi na czele. Od 2012 oficjalnie nie ma cenzury. Powoli tworzy się społeczeństwo obywatelskie. Mieszkańcy otwierającego się na świat kraju po dekadach izolacji i propagandy cieszą się wolnością, także wolnością słowa. To jedna z pierwszych rzeczy, o których wspominają, gdy pytamy, co się w ich ojczyźnie zmieniło.
မကောင်းတာ ပြောရမလဲ အဲ့ကြောင့် ပြောချင် ဘူးအဲ့ကြောင့်မ ကောင်း။
Jest większa otwartość, większa wolność wypowiedzi. To zmiany na dobre.
အခုကအားလုံးအဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်ပြည်သူတွေ အားလုံး ဒီမှာ
Nie trzeba kryć się z poglądami, przede wszystkim na politykę.
နည်းနည်းပေါ့ စိတ် ဖိစီးမှု တိတ်မရှိတော့ဘူး လို့ အဲ့တော့ နည်းလွတ်လပ် တာပေါ့။
Kiedyś wszyscy bali się mówić o pewnych rzeczach, wyrażać opinie. Teraz jest znacznie lepiej.
အရင်ကတော့ပိုလွတ်လပ်လာတယ်လို့ထင်တာပဲ။
Jeśli media o czymś nie mogą pisać, to tylko dlatego, żeby nie łamać przepisów.
သူကအဲ့လို ဖြတ်တယ် ဆိုတော့လေ သူ တို့ရဲ့ဟို
Ale mnie się wydaje, że wreszcie informują o wszystkim, są znacznie bardziej wolne.
Cenzura prewencyjna, czyli wymóg przedstawiania cenzorom do aprobaty wszystkiego, co miało zostać opublikowane, rzeczywiście została zniesiona, ale to nie oznacza pełnej wolności słowa. Nikt oficjalnie nie ingeruje w to, co ukaże się w gazetach. Cenzurę zastąpiło jednak zastraszenie i w efekcie autocenzura bardzo skuteczna. Zwykli ludzie, ci cieszący się wolnością, o wielu rzeczach nigdy się więc nie dowiedzą. Przede wszystkim nie przeczytają o realnym znaczeniu i interesach wojskowych. Armia nadal kontroluje większość tego, co się w Birmie dzieje, politykę, biznes i media. Generałowie oddali władzę, ale nie wpływy. Zyskali zniesienie sankcji i szansę robienia ze światem interesów.
The best way to do it through constitution.
Wiedzieli, że najlepsza droga wyjścia prowadzi przez konstytucję.
And the constitution is written in their favor.
Napisali ją więc na swoją korzyść.
Everything is protected.
Wszystko jest chronione, zapewnili sobie bezpieczeństwo.
There are clauses where they are protected. There are clauses where they will enjoy the indemnity.
To było strategiczne wyjście. Wiedzieli, że inaczej skończą jak Saddam i inni dyktatorzy.
They will not be taken action.
In the politics, Aung San Suu Kyi is now head of the state, but the military also the same power
Politycznie głową państwa jest Aung San Suu Kyi, ale wojsko jest równie silne.
Mają 25% miejsc w parlamencie.
They control power, political power by the constitution, 25% in the parliament, the ministry, they control.
Kontrolują Ministerstwo Obrony, policję, MSW.
Majority of the high-ranking government official
Większość wysokich stanowisk w cywilnej administracji zajmują byli wojskowi, byli generałowie.
So I say, I found
Nie ma więc wątpliwości, że choć mamy oczywiście nowy cywilny rząd, to jednak władza niezmiennie kontrolowana jest w dużym stopniu przez wojskowych.
that we have kind of new government, but still we have a big area
Określam to jako nowe wino, ale w starych butelkach.
new wine in the old bottles.
Armia jest bardzo wrażliwa na to, co się o niej pisze. Za niewiele nawet znaczące informacje, które uznają za szkodliwe dla jedności Unii, wojskowi mogą zażądać uwięzienia dziennikarza na wiele lat. Gdy dziennik Seven Day Daily zacytował krytyczną o armii opinię byłego przewodniczącego parlamentu, wojsko pozwało reportera. Został skazany na więzienie. To był sygnał dla wszystkich, że trzeba bardzo uważać na to, co się pisze.
Many journalists were arrested and tried and sentenced
Wielu dziennikarzy aresztowano, oskarżono i skazano na podstawie przepisów prawa karnego.
on criminal charges. So they were free from the censorship body, but they are facing a new and different danger of facing criminal charges, libel charges.
Media zostały uwolnione od urzędu cenzorskiego, ale muszą stawić czoła nowym niebezpieczeństwom, zarzutom kryminalnym i o pomówienie. Z tego wynika samoograniczenie stosowane przez dziennikarzy, nawet gdy starają się być wolni.
So it's not self, I'm sure there is a lot of self-restriction practiced by many of the journalists, even though they try to be very free.
Jest niebezpiecznie. Grupa reporterów została na przykład skazana na 10 lat, bo opisali tajną fabrykę broni chemicznej.
Żywiołowy na początku rozkwit prasy został mocno ograniczony. Ogromne odszkodowania zasądzane w niejasny sposób przez sądy, którym dziennikarze zarzucają korupcyjne powiązania z wojskiem, władzami i biznesmenami, doprowadzały do bankructw reporterów i redakcji. Birmańskim dziennikarzom pomagają m.in. polskie organizacje. Aleksandra Minkiewicz brała udział w szkoleniach reporterów. Teraz jest dyrektorką Ranguńskiej Szkoły Filmowej.
To są ludzie, którzy wychowali się w kraju totalnie odizolowanym. Przez kilkadziesiąt lat rządów hunty birmańskiej nie mieli dostępu do edukacji na zachodzie, również nauczyciele nie mogli tutaj przyjeżdżać. Media były bardzo mocno ograniczone. Dopiero kiedy w 2012 roku generałowie zmienili mundury na garnitury i zaczęła się pierwsza odwilż, zniesiono cenzurę prewencyjną, dziennikarze na własnej skórze zaczęli testować granice wolności, co im wolno, a czego jeszcze nie wolno. Zaczęły powstawać nowe gazety, ale równie szybko zaczęły znikać. I powodem było nie tylko brak funduszy, ale też brak rzetelności dziennikarskiej, ten brak warsztatu.
Oni są bardzo głodni wiedzy, bardzo chcą opowiadać o zachodzących przemianach swoim własnym językiem. Oni nie chcą tego pola oddawać zagranicznym filmowcom i zagranicznym dziennikarzom. Oni sami chcą mówić o swoim kraju i pokazywać te filmy, materiały na zewnątrz.
W dużych redakcjach, w dużych miastach reporterzy codziennie ryzykują więc, ale ze świadomością, że mogą liczyć na jakiś rodzaj zawodowej solidarności. Ale duże miasta to wyjątek.
The local media, local journalists are more difficult.
Dziennikarzom na prowincji jest znacznie trudniej, choćby z tym tylko, żeby przeżyć.
Me especially, they difficult to survive.
Bardzo mało zarabiają.
Local journalists who facing trials and threatened by the business.
Ale przede wszystkim są narażeni na procesy i groźby ze strony potężnych biznesmenów.
Wyjeżdżamy z Rangunu na spotkanie z Tu Tu Ta. Przez lata, za czasów hunty, pracowała dla niezależnych birmańskich mediów na wygnaniu w Tajlandii. Po zmianie systemu wróciła do ojczyzny, do swojego miasteczka Tan Lin. Za pieniądze własne i grupy przyjaciół założyła lokalny tygodnik Tan Lin Post. Zatrudnia 5 młodych, pracujących bardziej dla idei niż pieniędzy reporterów. Nakład to 1000 egzemplarzy.
ဒေသခံပြည်သူလူထု လိုအပ် ပြီးတော့သူ တို့ သိချင် နေတဲ့ အကြောင်းအရာတွေ သူတို့ သိတဲ့ အကြောင်းအရာတွေ နောက်တစ်ခုက တနိုင်ငံလုံး အတိုင်းအတာ နဲ့ထွက် နေတဲ့မီဒီ ယာတွေဂ ျာနယ်တွေသတင်းစာတွေမှာမ ပါတဲ့ အသေးစိတ်ကလေး တွေပေါ့နော် ဒီဒေတာ နဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့ အသေးစိတ်ကလေးတွေအခက်အခဲဖြစ်ဆုံးကတော့ ဒေသခံ အုပ်ချုပ်ရေး အဖွဲ့ တွေနဲ့ဆက်ဆံ ရ တဲ့အခါမှာ အဲ့ဒါ အဓိက ပြဿနာ ရှိတယ်ပေါ့နော်။
Zajmujemy się głównie tym, co jest ważne dla ludzi tutaj, dla lokalnej społeczności, tym, czym nie zajmują się duże, centralne media. One boją się rządu, boją się władz, wolą o pewnych rzeczach naprawdę ważnych nie pisać. Na przykład o tym, że bardzo wiele ziemi uprawnej i pastwisk w tym regionie odebrano miejscowym. Zostali bez niczego, mają rodziny, a nie mają przed sobą żadnej przyszłości.
နောက် ဒေသခံ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေရှိတယ်။
Grabież ziemi to jeden z największych dramatów birmańskich chłopów. Rolnictwo to ich jedyny zawód. Wyrzuceni ze swoich pól, by przeżyć, trafiają do miejskich slumsów. Skala problemu jest ogromna, bo ogromne w okresie transformacji są zyski tych, którzy ziemię odbiorą.
Government and also company.
Ziemię zagarniają i władze, i wielkie firmy.
So they grab for their projects and some grab, but the project
Chodzi o duże inwestycje, duże biznesowe projekty. Stoją za tym wojskowi i zagraniczne firmy, na przykład chińskie. A nowe władze nie reagują na doniesienia na ten temat.
မလုပ်ဖြစ်ဘူးလေ အဲ့ဒါဘယ်လိုဖြစ် The new government announced already they will give back to the farmers their land.
Nowy rząd centralny zapowiedział wprawdzie, że będzie zwracał odebraną ziemię, a parlament to poparł, ale lokalne władze nie liczą się z tym, nie wykonują decyzji parlamentu.
They announced already, but the local government doesn't want to.
Są skorumpowane, nie zwracają więc ziemi.
အဲ့ဒါကတော့မဟုတ်ဘူး။ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ အခုက government က ဒါပေမဲ့ ဌာနဆိုင်ရာ တွေနဲ့ ဌာနဆိုင်ရာ ဥပဒေ ဟာ အုပ်ချုပ်ရေး ပြည်ထဲရေး ပါဝင်ဝန်ကြီးဌာနတွေပေါ့အဲ့ ဒါတွေက ဟောင်းနေ အဲ့တော့အဲ့ဒီ government အသစ်ဆိုပေမဲ့ ဒီဘက်ကလူ ဟောင်းတွေ ဥပမာ လွှတ်တော် ကိုယ်စားလှယ်တွေက အခုကသူတို့က အားပြိုင် နေတဲ့ ပုံစံ အားပြိုင်တဲ့ကာလမှာဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါသူ သတင်းတော့လေ သူ့ မေးကြည့်လို့ လည်းရတယ် သူဆို သူ့ကိုဆို အဲ့လို မျိုး ဟို ချင်းချောက်တာ ခံရတာမျိုး ရှိတယ်။
Na szczytach władzy wiele się poprawiło, ale tu króluje dawny układ. Ci sami ludzie są w policji, ci sami ludzie są w lokalnych władzach, sądach, biznesie. Żadnych nowych, nowi są tylko na szczytach. To jest największy problem, to, że nowa władza nie jest w stanie kontrolować tego, co dzieje się na dole tej drabiny. To, co piszę, bardzo nie podoba się lokalnym władzom. I ja, i moi dziennikarze dostajemy pogróżki. Nie bezpośrednie, nie takie, które zostawiają ślady, ale do naszych przyjaciół podchodzą jacyś ludzie i ostrzegają, żebyśmy lepiej uważali, żebyśmy dobrze się zastanowili, co robimy.
နောက် တစ်ခုက အဓိကကျမ ရဲ့ ဂျာနယ်မှာကျမ အပတ်စဉ် editor အ ရေးတယ် editor အပေါ် ပေါ့နော် editor အပေါ်က
Masz poczucie, że ludzie tu, w tej okolicy wspierają cię, lubią, cieszą się, że tu jesteś?
Yes, people like me and people support me, I believe.
Tak, ludzie mnie lubią, ludzie mnie wspierają.
Ale nie policja.
Yeah, not police, not local authority.
Nie, nie policja i nie lokalne władze.
<laughs> They don't like me.
Oni mnie nie znoszą.
W skali 1 do 10, jak skorumpowana jest Birma? 1 to brak korupcji, 10 to bardzo źle.
10, I think.
10. Cały czas 10.
Until now.
A widzisz zmiany?
Not yet.
Jeszcze nie.
Because
Na razie tu, na dole nic się jeszcze nie zmieniło.
I've already told you the top level change already, but the under level is not changed.
Polityka się zmienia, ale ludzie jeszcze się nie zmienili.
Mentalność po dziesięcioleciach życia w dyktaturze to jeden z największych hamulców zmian i ogromne utrudnienie dla dziennikarzy próbujących budować społeczeństwo obywatelskie.
မီဒီယာကမဖွံ့ဖြိုးခဲ့တော့အဲ့ဒီလိုမျိုးဝေဖန်တဲ့ဟာနဲ့ ပတ်သက်ပြီး တော့ သိပြီးတော့ အရင် sensitive ဖြစ်တယ် တခုခုဝေဖန် လိုက်တာ နဲ့အဲ့ ဘက်ကလူက မြန်မြန် တုံ့ပြန်တယ် ပြင်းပြင်းထန်ထန်တုံ့ပြန်တာဖြစ်တဲ့အတွက် အဲ့ဒီ ဟာက အဲက ျွန်တော်တို့ မီဒီယာ တစ်ဖွဲ့ တည်းမ ပြီးဒီ society တစ်ခု လုံးက ဒီကိစ္စ ပေါ်ဘယ်လို ခံစားရလဲ ဘယ်လို ထင်မြင်ယူဆ လဲဆို တာကို ပြောင်းလဲဖို့
Bardzo musimy się jeszcze rozwinąć. Nie jesteśmy na przykład przyzwyczajeni do krytyki, nie tylko w mediach, ale w społeczeństwie jako takim. Każdy, kto decyduje się na krytykę innych, musi liczyć się z tym, że reakcja będzie natychmiastowa i bardzo agresywna. Potrzebujemy czasu, by zmienić pewne zachowania społeczne.
ကောင်းတဲ့ဝေဖန်မှုမျိုးဆိုရင်တော့လက်ခံမှုကောင်းတယ်ပေါ့။
W Birmie ludzie bywają zdezorientowani, gdy są krytycznie oceniani lub coś im się sugeruje.
ဒီ များသောအားဖြင့် မြန်မာ လူမျိုးတွေရဲ့စရိုက် ကတော့ဝေဖန်တယ်ဆို လို့ရှိရင်သိမ ကြိုက်ချင် ကြဘူး။ ဟို တခုခု ဝေဖန်တယ်တ ခုခုပြောတယ်ဆိုဒါ ငါ့ကိုထိုးနှက်တာ လို့ ယူဆ သွားကြတယ်။
Są na tym punkcie bardzo wrażliwi. Musimy dopiero nauczyć się, że krytyka w jej pozytywnym znaczeniu prowadzi do zmian na lepsze, do rozwoju.
ဒါပေမဲ့ ဟိုတ ခုခု အခုနောက်ပိုင်း လေ့ကျင့်ရ မှာတော့ ဝေဖန်မှု တိုင်းကို လက်ခံပြီးတော့
Dla dziennikarzy oznacza to kolejny poziom cenzury społecznej, niezwykle skutecznej, bo najtrudniejszej do ominięcia.
အဲ့လိုတော့မထင်ဘူးလောဆယ်က ပုံစံ တွေပြောင်း သွားပေ မဲ့ကျွန်တော် တို့မှာ self censor တွေရှိနေ ရအောင် ဥပမာ အဖြစ် အဲ ဒေါန် ဆန်းစုကြည်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အများ ကြီး ဝေဖန်လို့မ ရဘူး။
Nie ma mowy o prawdziwej wolności słowa. Musimy być bardzo ostrożni i wiedzieć, kogo krytykować nie wolno. Na przykład Aung San Suu Kyi.
ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ သူ ကအရင် လူကြိုက်များတဲ့ဖြစ်တဲ့ အတွက် အဲ ကျွန်တော် အကယ်ကျွန်တော်တို့ ဝေဖန်လိုက်လို့ ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရှေ့မှာ လည်းဟိုစား နမူနာ ရှိတယ်။
Niektórzy próbowali, obiektywnie, ale ona ma tylu zwolenników, jest tak popularna, że sami czytelnicy wzywali do bojkotu krytykujących ją gazet i ich sprzedaż gwałtownie spadała.
ချို့ သတင်းစာတွေသူ့ ဝေဖန်လိုက်လို့ဆောင်း ရင်လုံးဝ မဝယ်သူ့ အဲ့သတင်းစာကိုမဖတ်ရေး campaign တွေ online မှာလုပ်ပြီးတော့ဟုတ်
Aung San Suu Kyi, pokojowa noblistka, dziś jest przywódczynią Birmy. Zgodnie z konstytucją napisaną przez wojsko nie może zostać prezydentem, bo jej dzieci mają obce obywatelstwo. Jej partia po wygranych wyborach utworzyła więc dla niej stanowisko radcy stanu. Ale Birmańczycy mówią o niej po prostu lady, dama.
Of course, I trust her most
Oczywiście mam do niej pełne zaufanie. Podziwiam ją jak nikogo innego. Pracuje dla naszego kraju od tylu lat i nigdy nie zrobiła nic złego. Wierzę jej całkowicie.
To uwielbienie jest powszechne, tak jak wiara, że dama dokona wielkich zmian.
မီဒီယာပေါ်မှာတော့အခုရေးနေတော့အားလုံးကတော့ပွင့်လင်းမြင်သာမှုရှိတာပဲလူတိုင်း ကတော့ အားလုံးကတော့တချို့နဲ့ တချို့ဆိုရင် လည်းအင် တာ နက်ပေါ်မှာ လည်းတင်ကြ တာပဲသတင်းတွေ ကတော့ဒါပေမဲ့အင်တာနက်ပေါ် အွန်လိုင်းပေါ်မှာ ရောက်နေတဲ့ သတင်းက တချို့ကတော့ဒါ ကတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ယုံကြည်မှာ
W nowym rządzie nie ma korupcji. Jestem przekonany, że oni ciężko i uczciwie pracują. Wierzę, że gazety uczciwie to opisują.
If we write about the some criticize to the government or Aung San Suu Kyi, they don't like.
Gdy piszemy o Aung San Suu Kyi lub rządzie i w jakikolwiek sposób ich skrytykujemy, ludzie bardzo negatywnie reagują, protestują.
They will respond very bad things. So how do you know that thing? You shouldn't write about that.
Ale my jesteśmy obywatelami, więc musimy mieć prawo krytykowania i oceniania każdego rządu.
But I think so we are the citizen, so we have a chance to criticize the government, any government, we have a chance to criticize.
To my wybraliśmy ten rząd. Jeśli coś idzie nie najlepiej, musimy mieć prawo do krytyki.
So this government, we selected, but if they don't do very well,
Wielu ludzi nie umie tego zaakceptować.
Teorie są różne. Tak naprawdę niektórzy mówią, że ten reżim wojskowy w Birmie utrzymał się tyle lat właśnie tylko dzięki temu, że buddyzm jest główną religią w kraju, że ci ludzie są tacy pokorni, pokojowo nastawieni, oni po prostu przyjmowali pewne rzeczy takie jakie są. Taka była ich karma i oni się z tym godzili. Natomiast mnisi buddyjscy wielokrotnie pokazali, że jest pewna granica, której nie można przekroczyć. Oni byli głównymi osobami zaangażowanymi w protesty w 1988 roku, które zostały krwawo stłumione i rozgonione. Później wszyscy pamiętamy o szafranowej rewolucji z 2008 roku, kiedy to również mnisi wystąpili w obronie Birmańczyków. Natomiast buddyzm w Birmie ma też swoją drugą złą stronę w postaci skrajnie nacjonalistycznych ruchów, które są również pod pewnym wpływem wojskowych, bo nie da się ukryć, że zbieg okoliczności, że akurat największe rozruchy i konflikt międzyetniczny między muzułmanami i buddystami przypadł na rok 2012, kiedy odbywały się wybory uzupełniające. To nie był przypadek.
Wyjątkowo na rękę wojsku.
Wyjątkowo na rękę wojsku.
Religia to kolejne tabu. Buddystami jest ponad 80% Birmańczyków. Wyznanie wpisywane jest w specjalną rubrykę w dokumentach. Ci, którzy nie określają się birmańskimi buddystami, są dyskryminowani. Dlatego wielu Birmańczyków z największej mniejszości hinduistycznej oficjalnie podaje się za buddystów.
We cannot touch religion issue
Nie możemy dotykać tematów związanych z religią.
in this country because of the majority Buddhists in this country are very much sensitive to the other religion.
Buddyjska większość jest bardzo czuła na punkcie kwestii innych wyznań, innych religii.
Mon Mon Miat boleśnie przekonała się o tym, gdy na organizowanym przez nią festiwalu filmów dokumentalnych próbowała pokazać obraz poruszający kwestię wiary.
This film is about just two women, Buddhist and Muslim women.
To był film o dwóch kobietach, buddystce i muzułmance, które pomagają sobie w czasie konfliktu religijnego w centralnej Birmie.
They help each other during the conflict. That's the film is just that's about.
I tylko o tym.
And this film was actually not banned by the authority of Film Classification Board, but banned by the community.
Został zakazany, ale nie przez Radę Klasyfikacji Filmów, ale przez społeczność. W sprawach religii mamy dwie cenzury, państwową i społeczną.
So we have two kind of censorship. Let's say we got some threats from the extremists, monks, the extremist, religious extremist group.
Dostawaliśmy pogróżki od mnichów, od buddyjskich ekstremistów. Grozili, że jeśli spróbujemy pokazać ten film w kinie, zostanie podpalone. W efekcie właściciel kina odmówił pokazu.
And if we screen that film in theater, and there was a threat that they will burn down the cinema hall or something like that.
Poprosił o wycofanie filmu, ostrzegając, że jeśli tego nie zrobimy, więcej nie zorganizujemy festiwalu.
Aung San Suu Kyi zapowiada, że w kraju zapanuje religijna tolerancja. Obiecuje narodowe pojednanie i zażegnanie konfliktów religijnych. Chce rozmawiać z mniejszościami. Ale armia podsyca nastroje, toczy wojnę z mniejszościami, a ze światem i własnym społeczeństwem wojnę informacyjną.
Now we are covering about the conflict issues in northern Rakhine that happened.
Próbujemy relacjonować konflikt w stanie Arakan, ale armia całkowicie kontroluje informacje.
The military completely control the information, so that nobody can travel to the conflict zone.
Nikogo nie dopuszcza do strefy walk. Dociera do nas wiele pogłosek o łamaniu praw człowieka, ale nie możemy ich zweryfikować. Rohingjowie twierdzą, że są prześladowani, ale nie mamy możliwości niezależnego potwierdzenia, że wojsko łamie ich prawa.
And now a lot of people are questioning about the human rights violations, and nobody know what happened there.
Nikt nie wie, co się tam dzieje.
Kontrolowany przez armię przekaz ugruntowuje obraz wojska jako niezbędnego dla zagrożonego islamskim terroryzmem bezpieczeństwa państwa. To skuteczny przekaz.
And they said they are freedom fighter, but actually they came from Bangladesh illegally.
Ci, którzy walczą z naszym wojskiem, mówią, że są bojownikami o wolność, ale to nielegalni imigranci z Bangladeszu.
So they are illegal migrants,
Mówią, że w Arakan armia zabija ich i torturuje.
and they said they are being tortured and killed by Burmese and Rakhine and the Burmese army.
A ONZ chce to wyjaśniać. Ale jeśli chcą wiedzieć, co się dzieje, niech słuchają armii. Prawda jest taka, że prawdziwi Arakanowie musieli uciekać przez tych terrorystów.
And then UN, this Yanghee said, you have to make clear about all the situation.
Tak, muzułmańskich terrorystów.
Według ONZ muzułmańscy Rohingjowie to jedna z najbardziej prześladowanych mniejszości świata. Tu jednak obiektywnie pisać o tym konflikcie jest bardzo trudno.
This is actually my father and me
Ai Ai Win jest w Birmie dziennikarską legendą. Przez 25 lat kierowała biurem agencji Associated Press. Stanowisko przejęła po ojcu wielokrotnie więzionym przez juntę.
Being journalists working under the military regime, one thing is very sure, every night we feel very insecure because the arrests, all the arrests that took place, under military regime, they arrest people only at night time.
Być dziennikarzem i pracować w czasach wojskowej dyktatury oznaczało, że każdej nocy czuliśmy strach. Wszystkie aresztowania wojsko przeprowadzało w nocy.
I think people live in less fear of being arrested at night time.
Teraz ludzie mniej boją się nocnych aresztowań.
Wojsko nadal jednak do aresztowań doprowadza, a nowe demokratyczne władze, o co dziennikarka ma do nich pretensje, nie traktują wolnych mediów jako niezbędnego elementu budowy demokratycznego społeczeństwa.
They are acting as though they are the rivals. So I don't mean that the government, they need the government assistance financially, but the government is definitely not helping with the distribution system.
Władze traktują prywatne media jak rywali. Nie chodzi o to, aby władze wspierały finansowo prywatne media, ale nie chcą pomóc nawet udostępniając system drukarń i dystrybucji, z którego korzystają gazety rządowe.
They are not helping with anything at all. So it's like a race, a competition where you run, but the rest of the gangs have their hands and feet tied.
To jak wyścig, w którym część zawodników ma związane ręce i nogi. Na ważne wydarzenia, konferencje wpuszczane są często tylko media rządowe, a prywatne nie, albo nie mogą zadawać pytań.
Important event. The government media is allowed to go, but the private media will not be allowed, those who have the online media, TV, whatever.
Media rządowe istnieją tylko po to, by uprawiać rządową propagandę.
Sometimes it's only the government media. The existence of a government media is purely for the government propaganda.
Przedstawiają tylko jeden punkt widzenia.
They want to give their point of view.
Zasady tej gry dawno temu ustalili generałowie. Ich zmiana jest bardzo trudna, ale powoli następuje. Władze zapowiadają na przykład wpuszczenie na rynek pierwszych prywatnych, niezależnych nadawców telewizyjnych. O licencję będą mogły ubiegać się spółki z zagranicznym kapitałem. To może być wielka zmiana, bo na prowincji to telewizje w tej chwili w rękach rządu i ludzi powiązanych z poprzednią władzą są najważniejszym źródłem informacji. Nowe stacje czeka jednak równie trudna jak gazety walka o to, by móc w wolny sposób informować o tym, co ważne.
This freedom of press activity will also grow. The new generation will be even more bold, so I think if their rights, they see that their rights have been restrained, I don't think they will take it lying down.
Sfera wolności słowa, wolności mediów będzie się poszerzać. Nowe pokolenie nie będzie się bać, będzie coraz odważniejsze. Jeśli ktoś spróbuje ograniczać ich prawa, nie przyjmą tego lekko, zrobią wokół tego wiele hałasu, będą walczyć, wiedząc, że to kwestia demokracji.
They will make a lot of noise. They will push, knowing that this is a democratic government that needs to understand the pivotal role of free media.
I stay learning by myself and trying to find the opportunity to study like organization, like in the Polish media, something like that.
Ciągle się uczę. Miałem szansę przejścia szkoleń w Polsce. Wielu dziennikarzy ma świadomość, że brakuje im umiejętności. Teraz na szczęście mogą już studiować.
We are going better.
Poprawa oczywiście jest.
ဘာဖြစ် လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အရင် တော့ လုံးလို့မရ တဲ့ဟာတွေအခု အများကြီးပိုလုပ်လို့ရလာ တော့ ကျွန်တော်တို့ ခံစားရတယ်။
Możemy robić wiele rzeczy, o których nie mogliśmy nawet marzyć. Pisać o wielu sprawach.
အရင်တော့ ဆိုလို့ရှိ ရင် almost everything ဘာ မှ ရေးလို့မရ ခဲ့ဘူး။
Kiedyś zbiory fasoli były główną informacją, bo o niczym innym nie można było wspomnieć.
ဟို ပဲသတင်းတို့ရွှေသတင်းတို့မျက်နှာဖုံးသတင်းဖြစ်ခဲ့။
We had only two options, whether you want to go back to the military rule or you want to have kind of optimism to go forward the real transition to democracy, the truly democratic nation.
Mamy tylko dwie możliwości: albo powrót do rządów armii, albo wiara, że okres przejściowy skończy się prawdziwą demokracją. Musimy iść do przodu. Mam nadzieję, że staniemy się krajem w pełni demokratycznym.
So only two options.
We are still at a very infant stage.
Jesteśmy jeszcze na bardzo wstępnym, dziecięcym etapie.
It's still very nascent.
Dopiero zaczęliśmy przemiany.
We have just started with the transition, even though many claim that the transition started since 2011 after this.
Wielu twierdzi, że one zaczęły się w 2011 roku, gdy generałowie zamienili się w cywilny rząd.
Me as a journalist would still want to call the real democratic transition only this year, starting this year from 2016.
Ja, jako dziennikarka, uważam jednak, że prawdziwe zmiany zaczęły się dopiero w tym roku, w 2016.
W tym roku, pierwszym rządów demokratycznych władz, w Światowym Indeksie Wolności Słowa, który jest miernikiem demokratycznego społeczeństwa, Birma znalazła się na 143 miejscu, na 180. Ostatnie są Północna Korea i Erytrea. W porównaniu z ubiegłym rokiem Birma awansowała jednak o jedną pozycję.